I witajcie na kanale sklepowym. Właśnie nadejdzie teraz historyczny moment. Spakuję ostatnią paczkę w tym lokalu. Jest 30 stycznia, godzina już prawie 11. No i można by powiedzieć, to taki przypadek się zrobił. Można powiedzieć, że wszystko zaczęło się jakieś 8 lat temu od kanarka. I tak się składa, że do miejscowości Wleń teraz będę pakować podłokietnik do właśnie Ace'a. Także taka klamra, przypadek. No ale może to nie przypadek. Nie wiem, czy wierzycie w przypadki. Ja chyba nie. I te przypadki to chyba nie są przypadkami, bo właśnie z rolki ostatniej skończyła mi się folia bąbelkowa. Akurat na tyle, żeby zapakować tą paczkę. Także podłokietnik jedzie, a ja przystępuję do działań drastycznych. A więc Monsieur InPost zamówiony, a ja idę pożegnać się z naszym frontem. Zobaczymy, jak będzie łatwo schodzić. Całkiem, całkiem sprawnie to schodzi. Prosto było tylko na rogach, a teraz trochę się to komplikuje. Myślałem, że szybciej pójdzie, no ale nie chce się odlepić tak łatwo. Trzeba po kawałeczku. Ten najważniejszy fachowiec gdzie jest, się pytasz, tak?
Tak.
Najważniejszy fachowiec jest daleko stąd.
O, mam znajdkę od niego.
Jak to? Ja znajdkę, przekażemy.
5 stów się należy.
5 stów, ale on będzie tu o 14, bo będzie jednym z tych łączników dzisiaj. Właśnie mówiłem, że wszystko zaczęło się od kanarka i dzisiaj też ostatnia dostawa. Ostatnia paczka, podłokietnik do kanarka, ostatnia dostawa kanarek. Także coś w tym jest.
Tak jest. Życie zatacza koło.
I jest godzina 13:40. Zażyczono sobie pizzoszkę na pożegnanie. Właśnie Tomek ładuje swoje auto, ja swoje. Odyn detektory bierze z ekspozycji jako pierwsze. No a moje zadanie dla wszystkich coś zamówić, także szukam La Trattoria, coś takiego zamawialiśmy, było całkiem dobre. I akcja nabiera tempa, bo przyjechał Monsieur InPost. Za chwilę przyjedzie Monsieur DPD, a my tutaj trochę jesteśmy do tyłu. I otwierają się wrota Walhali, czy gdzie tam Odyn był? Pewnie widzieliście na vlogu Adama, że złamał mi się klucz, ale ten, który został tak na szybko wyrobiony, jeszcze wymaga poprawek i trzeba przede wszystkim tam, gdzie jest ten immobilizer, trzeba tam plastik zespolić z tym nowym kluczem, bo bardzo ciężko się odpala. Jak zwykle człowiek się uczy całe życie. Miałem za zadanie 6 razy przekręcić kluczyk o jedną pozycję w stacyjce, potem odpalić tym, używając oryginalnego transpondera, czy jak to się tam nazywa, i potem 6 razy znowu tym, tylko w pozycję 1. I próbowałem odpalić, nie zdejmując tego małego właśnie transpondera, i w tym momencie nie sczytywał tego, bo ten zagłuszał ten, no i straciłem prawie godzinę nad tym. Chyba 150 razy próbowałem odpalić i nic. Ale teraz się udało. Wracam do ślusarza. I wracam z powrotem, zobaczymy, czy działa. 3,5 stówy nie moje. No, człowiek musi wszystko przeżyć. No może nie wszystko, ale czegoś takiego się nie spodziewałem, że mi się klucz złamie.
Ale 23-letni klucz. A powiem wam, że tak już sprawdzałem teraz, jak się wyrobił przez chwilę, to chodzi lepiej niż ten stary. Już po 17 się zrobiło i zobaczymy, czy nasza perełka pali na kluczyk, na widok kluczyka. I mamy chwilę prawdy. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Uwaga, jest! Zajebiście. Już mi się podoba. No jak malina. A myślałem, że trzeba będzie jechać do ASO. No byłem przekonany o tym, że ASO albo coś takiego. I widzicie ciemność, oświetlenie awaryjne, bo wywaliło korki. I patrzcie, jak lokal wygląda, już tutaj nic nie ma. Tak jak wam mówiłem, będą leżaki już niedługo tutaj i różne fajne rzeczy. Może ten las sobie zostawią. Jak ma być tutaj salon urody czy coś takiego. Może przyjdziemy. I jest ostatni dzień stycznia. Od 2 dni usiłuję na platformie dla przedsiębiorców, ogólnie takiej urzędowej platformie rządowej, zmienić dane teleadresowe firmy. No i ciągle jest takie oto kółeczko i ono się kręci, kręci, kręci i nic z tego nie wynika.
A jeśli Polska, to właśnie ta ojszczana klapa.
Już mnie pan Marek Konrad zmartwił, ale to nie ma kształtu ojszczanej klapy, bo jest okrągłe te kółko na szczęście, także to na pewno nie to. No cóż, z wczorajszym kluczem, który się złamał, dało się coś zrobić. Poradziliśmy sobie, ale z kręcącym się kółkiem urzędowym nic nie zrobimy i muszę jechać, bo zostawiłem pieczątki w Dąbrowie, więc muszę zrobić dodatkowe kilometry teraz, żeby przeżyć ten dzień jakoś, przetrwać ten ostatni dzień, ten 31 stycznia. Przecież co prawda już jest pusty lokal, jeszcze będzie tam sprzątanie, jeszcze będzie jeden licznik trzeba zdemontować dzisiaj, no i 11:30 finito. I co ty na to, babciu, powiesz? No, coś tam mówisz. Wydobyłem chociaż jedną pieczątkę oraz trochę ryzy papieru na moje mobilne, tymczasowe, weekendowe biuro. Oni tam działają. Dzisiaj podłoga będzie zrobiona, a ja pędzę na kolejny punkt dzisiaj, a jest ich dużo. Myślę, że dzisiaj im tutaj nie pomogę, a taki miałem plan, ale już wziąłem na luz, bo to nie ma sensu się gonić. A teraz jadę coś zakupić na pożegnanie, bo jak mawiał pewien polityk, nie wiem do końca, o co mu chodziło tak na 100%, że nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. Jakoś tak to brzmiało, mniej więcej. I misja kolejna dzisiejszego dnia załatwiona, żeby stało się rzeczywistością to powiedzenie, które wspomniałem kilka scen temu.
Wczoraj jak tu byłem, to już wybiło korki, no bo musieliśmy zdemontować jakieś rzeczy, na które nie byliśmy przygotowani, mniejsza z tym. No i tak to wygląda za dnia, a tutaj czeka na zakończenie naszej współpracy upominek, a ja jadę walczyć z kółeczkiem, które się kręci. Muszę spowodować, żeby to kółeczko się zatrzymało, a potem niestety jeszcze czeka mnie tu powrót, żeby wszystko zdać, a potem jadę na następny urząd, gdzie to kółeczko było mi potrzebne oraz później jadę do Solidu zdać, co zdać? Te wszystkie jakieś nadajniki właśnie, to właśnie, to. No i jeszcze potem jadę, może zdążę pieczątki nowe wyrobić. Znaczy wyrobić. Zlecić, żeby wyrobili. Jeszcze nagram telefonem, bo mi oczywiście bateria w kamerze padła, jak to wygląda za dnia. A więc niedługo, niedługo kończymy działania tutaj i będzie zdane. Pamiętacie, jak tu była, jak to pomieszczenie 4 lata temu przejmowaliśmy, tu było po prostu, leżały tutaj wszędzie na tych ścianach okna jakieś. No i cóż, pierwszy dzień, nowy lokal, stan jaki widzimy. <laughs> Dużo pracy przed nami. No cóż, no parę tygodni jak nic. Tutaj graty czekają jeszcze na zabranie. To będzie magazyn chyba. Tak myślę. Ale za to sobie może Odyn wybrać fryzurkę. Albo zrobić makijaż na przykład. Jak był w Anglii, to mi mówił, że mu się śniło, że był drag queen. Pieprzony grat. I cóż, dzień drugi. Glamoty usunięte, plakaty pozrywane. Świecimy sobie światło. Światełko. O, światełko. Oj, PRL, nie? No ale cóż. Co? Kicia przyszła na remont? Na remont? Kici, kici, kici. Kicia? Remont? Zrobisz remont? 1000 zł płacę. Masz jakieś doświadczenie w remontach? CV, miotła i zamiatamy, tak? Co? Umowa o dzieło, czy jak? No i mamy komplet BHP dla młodego przedsiębiorcy. <laughs> Tu już światła nie ma, więc tylko światło dzienne. Tak to wygląda. Wygląda, jakby miała tu być zaraz żabka. Upominek zostawiłem, trwają ostatnie prace. Oczywiście problem ma Tauron, bo nie ma dojścia do jakichś bezpieczników. Ta norma tutaj jest, nie ma się czym przejmować. Byle stabilnie i do przodu. Także jadę pierwsze kółko unicestwić do centrum. No i oczywiście nie miałem jak zaparkować, więc czeka mnie spacerek, to dla zdrowia. A tu mamy taki jakiś mural, czy cokolwiek to jest. To chyba symbolizuje prywaciarza. Musi stąpać bardzo ostrożnie, aby nie upaść. Ja w to nie wierzę po prostu. Pani mi powiedziała w urzędzie, że 1 stycznia zmieniła się ustawa, która jej wiele rzeczy wywróciła, zmieniła. Dlatego online są problemy, bo coś tam nie dostosowano. No i między innymi zmieniły się kody PKD. A tam, gdzie mam jechać później do urzędu, jak już jestem spóźniony, już dzwoniłem, to mam wnioski wypisane już 2 tygodnie temu na PKD, które, bo tam nie wiedzieli oczywiście, że się zmieniło PKD, więc będzie trzeba, przypuszczam, zmieniać wszystkie tam rzeczy, które spędziłem wcześniej godzinę, dwie na sporządzaniu dokumentów. No ale według logiki tego miejsca, gdzie żyjemy, nie będziemy już mówić gdzie, to oni myślą, że prywaciarz rodem z Podlasia to codziennie siedzi w oborze i sprawdza, jakie kody PKD się zmieniają. I oczywiście wszystko codziennie aktualizuje. Więcej urzędów, więcej regulacji i więcej papieru.
Przecież planeta płonie, więc trzeba dołożyć do tego globalnego ogniska.
Ja to wiecie, tak mówię pół żartem, pół serio. Zresztą pani, która była w urzędzie, była jedna osoba tylko w CIDG dzisiaj. I tak sobie siadłem i odpłynąłem trochę w czasie, jak pani tam wszystko wprowadzała. No i ja mówię właśnie, zacząłem od tego, że to kółko się kręci, że online no nie da się od wczoraj nic, przeglądarki zmieniałem, a pani mówi, no kółko to się kręci już miesiąc, bo miesiąc jest problem, bo jak wprowadzili te zmiany, to widocznie jakby nie nadążyli wprowadzać tam do tej strony, tak? Natomiast siedząc tam przypomniało mi się, jak ćwierć wieku temu, nie wiem, 1999 rok, może wczesny 2000, jak świętej pamięci babcia dorabiała sobie jeszcze na pół etatu do emerytury czy do renty, przed przejściem na emeryturę, jakoś to było, tak? I zabierała mnie na pętle różne w Mysłowicach tramwajowe, w Mysłowicach, Brynowie, Alfredzie, jakichś takich Siemianowicach Śląskich i te miejsce, gdzie byłem dzisiaj, przypomniało mi właśnie tamte czasy. Ciężko mi było odtworzyć zapach tamtych miejsc, tych pętli tramwajowych, tych takich budek, które pewnie do dzisiaj są. Natomiast przypomniało mi się, że ja się spieszę jak porąbany, no ale takie życie. Może złe, może złe. Może się wyleczę z bycia prywaciarzem, no bo według teorii Hegla to każdy kij ma dwa końce, więc w sumie To nie jest nic fajnego tak się spieszyć, a jak tak siedziałem, to przypomniało mi się ćwierć wieku temu, jak sobie powolnie, leniwie te tramwaje na tej pętli jeździły i tak na wszyscy jakby na wszystko mieli więcej czasu. Ale ja nie o tym, bo czas oczywiście gna i za chwilę przyjdzie tutaj pani ze spółdzielni mieszkaniowej i odbierzemy lokal jeden i drugi i przekażę klucze nowemu najemcy. I po krzyku jest godzina chwilę po 12, w samo południe, ponieważ zdaliśmy oba lokale, niebo nad Sosnowcem posmutniało i zaczęło padać. No cóż, przepraszam. No i słuchajcie, jest godzina prawie 13, kolejny urząd za mną. Może nie trzeba będzie korekt robić przez tą zmianę PKD. Może nie. No Bareja w sumie wciąż żywy. Każdy może dzisiaj nim zostać, wystarczy wziąć kamerę, zwłaszcza w taki dzień, kiedy trzeba pozałatwiać pewne rzeczy. Aczkolwiek z drugiej strony, no cóż, nagram filmik, trochę się pośmiejemy, mi się zwróci za paliwo i na kawę i może jeszcze na obiad, może w porywach. No cóż, no, w sumie jest dosyć przyjemnie, a tam pył. W sumie idzie dosyć sprawnie, także palimy i jedziemy gdzieś tam do Katowic zdać nadajniki od Solid Security. I słuchajcie, dzień nie byłby oczywiście kompletny, gdyby nie zrobił się znowu czeski film. A więc okazało się, że te dwa urządzenia bardzo ciężkie, bo tam są bardzo ciężkie akumulatory, to nie są wcale te nadajniki, o które chodziło, ale to zostało w naszym lokalu po ostatnim demontażu. Natomiast okazało się, że to mogło tam zostać, bo to może się przydać kolejnym najemcom. A nam to jest do niczego niepotrzebne, bo jest powiązane z systemem alarmowym, który tam po prostu był. Co zostały tylko te klawisze, nie? Jak się wchodzi, żeby odbezpieczyć ten pulpit. Także przyjechałem tu nadaremno, jadę załatwiać pieczątki nowe. Swoją drogą, jeżeli to nie były te nadajniki, to gdzie one są? Czyli je wymontowano? Gdzie je zawieziono? Nie wiadomo. Kto zabił? Tego dowiemy się w następnej książce, w następnym odcinku Agaty Christie. Ale oczy tego kota wszystko widziały, bo jak się teraz przyjrzałem, to on ma też trzecie oko, ma trzy oczy. I te na górze to jest to, wiecie, gdzie dostaliśmy ostatnio zaproszenie do Bractwa Iluminatu. Piecząteczki zamówione na poniedziałek do odbioru. Jadę na kolejny punkt programu. Nawet kamery nie brałem. Taka oto popelina. Ja nie wiem, jak ja jutro się tu ogarnę, żeby chociaż detektory na niedzielne poszukiwania wydobyć. Ale za to podłoga jak w domu. I tyle udało się zrobić. Sześcianów układać tutaj. <laughs> Sześcianów mi się skojarzyło z filmem Cube z 1997 roku. I jutro moje zadanie będzie, aby postarać się to zapełnić. Tylko muszę najpierw uruchomić jakiś specjalny komputer, który obliczy, jak najlepiej to ułożyć, tak teraz jest wstępnie, żeby jak najwięcej miejsca było wykorzystanego. Dzień się już kończy, a przed nami nie balowanie, tylko czas, żeby się ukulturalnić. I jedziemy do pałacu Kultury. I jest godzina 17:20. Zaraz jadę właśnie do Pałacu Kultury w Dąbrowie. Nie wiem, czy dobrze mówię, dawno nie byłem, chyba z ćwierć wieku tam. I będzie wystawa na wystawę artysty, doktora na Akademii Sztuk Pięknych. Już parę razy na vlogach gdzieś się przewijało, że byłem na takich wystawach. Akurat zupełny przypadek. To jest przypadek naprawdę. Akurat dzisiaj, kiedy my się przenieśliśmy i w zasadzie można powiedzieć zdaliśmy lokal, jest wernisaż wystawy Wymiary Pustki. Tak się dzisiaj czułem cały dzień, jak jeździłem od A do Z, wiecie, o co chodzi. I załatwiałem rzeczy, o których już dawno zapomniałem, a więc stały się one w wymiarze pustki, do której raczej nie wrócę. Być może nigdy. Na pewno nigdy. Normalnie czuję się prawie jakbym był w Warszawie, tylko troszeczkę niższy ten budynek jest. Fajnie widać księżyc i od frontu też lepsze oświetlenie. No słuchajcie, nie będę udawać, że się znam na takiej sztuce. Zapamiętałem, że jest ona wykonywana, ta konkretna od Artura, w czterech technikach, albo w co najmniej czterech technikach. Po takim dniu, jaki dzisiaj miałem, czuję właśnie te przestrzenie, wymiary pustki, ponieważ robiłem rzeczy niby nieistotne, a jednak istotne, być może w nich kryje się właśnie coś więcej niż tylko pustka. Nie wiem, bredzę, teraz jest wieczór, kiedy dogrywam materiał, znaczy do materiału wideo dźwięk, a więc nie siląc się na wymądrzanie się o czymś, o czym nie mam pojęcia, mogę to ewentualnie odnieść do tego, na czym się trochę tam znam, czyli dziesiątą muzę, tą najgorszą, jeśli chodzi o sztukę, tą najbardziej prymitywną, czyli do kina. I ten motyw, wymiary pustki, przypomina mi się scena, dosłownie 20-30 sekundowa z filmu Zdjęcie w godzinę, która to scena trochę w jakimś stopniu dotyka tego zagadnienia.
Most people don't take
Mało kto fotografuje drobiazgi.
The used
Zużyte opatrunki, pracownika stacji benzynowej, osę na galaretce.
the guy at the gas station, the wasp on the gallery. But these are the things that make
To te zdjęcia mówią prawdę o naszym życiu,
people don't
a ludzie ich nie robią.
A więc prozę i wymiary pustki w życiu mamy omówione, a więc możemy zakończyć ten vlog, zapalić babcię, o ile lubi nowy kluczyk. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.
Do zobaczenia.